Rafał Szatan zajmie miejsce Andrzeja Młynarczyka w nowych odcinkach M jak mibo. M jak mibo po wakacjach 2018 od poniedziałku 2708. 2018 w TVP2. W M jak mibo Joasia Debugo nie mogła pogodzić się ze śmierci Tomka. Chodakowska kilka miesięcy po ślubie została wdow. Jej kreska cię straci bo sens i Asia gotowa by ba nawet si zabi. Na SZCZ, ci ból po straci ukochanego powoli mija, a w kreska ciu blondynki pojawia się nowi M kreska czy z ni. Czy pianista, którego pozna w nowych odcinkach M jak mibo po wakacjach 2018 skradnie jej serce? Rafa Bowi troch rozpisali teraz i do sporo się dzieje takich nawet skandalicznych sytuacji wice będzie o czym mówi. Rafa będzie graba widamka. Pod moim czujnym okiem oczywiście nie jeśli Barbara Kurdej-Szatan w rozmowie z party.pl. Co się wydarzy w ich wtku? Czy Joasia i nowy bohater, którego gra Rafał Szatan będą mieli romans? Nie mamy dla was dobrych informacji. Będzie próbował Joasi poderwa, ale Joasia cały czas tęskni za Tomaszem i nie jest gotowa na nowe związki, doda ze smutkiem aktorka. Wygląda wice na to, kreska E nowy przystojniak w M jak mibo będzie bardzo kochliwy, ale Asia nie pozwoli mu si do siebie zbli kreska Y. A szkoda.